Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na, na Słowo Boże na niedzielę Chrztu Pańskiego. Już przeżywamy uroczystość Chrztu Pańskiego. Wskazuje ona nam na przyjść na Jezusa, który już ma trzydzieści lat jako mężczyzna. Opuszcza Nazaret, czyli to miejsce życia ukrytego, dyskretnego, kiedy nikt nie wiedział, że on jest Synem Bożym, prócz Maryi i Józefa. Prawdopodobnie już, już Józef dawno już nie żył, zmarł. Jezus żył pod opieką Maryi do trzydziestego roku życia. Takie było prawo żydowskie. Ten, kto chce być nauczycielem publicznym, musi ukończyć trzydziesty rok życia. Jezus stosował się do tych zasad żydowskich, przepisów i dlatego, kiedy już kończy trzydzieści lat, opuszcza dom Nazaret, udaje się nad Jordan, tam gdzie święty Jan Chrzciciel udziela ludziom chrztu. Pokuty. <clears throat> Przy, przychodzi i prosi o chrzest. Kiedy przyjmuje chrzest, wówczas zstępuje na niego Duch Święty. Jezus zostaje namaszczony Duchem Świętym, trzecią osobą boską. I czytam. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest, a gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na, nad niego. W postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Od chwili chrztu rozpoczyna się publiczna działalność Pana Jezusa. Wówczas będzie się coraz bardziej objawiał, dawał poznać przez mądre słowo, przekaz treści, przez wzywanie do pokuty, do nawrócenia, przez znaki, których będzie dokonywał, będzie czynił cuda. Jezus objawi się ludziom jako posłany z nieba, jako ten, który wypełnia dane wcześniej obietnice w Starym Testamencie zapowiadające przyjście Mesjasza. Będzie to czynił w mocy Ducha Świętego. Będzie wypełniał wolę Ojca do końca. Jednocześnie będzie wprowadzał ludzi w przestrzeń Królestwa Bożego.
Jego najważniejszym przesłaniem będzie budowanie Królestwa Bożego na ziemi, czyli żywej obecności Boga w przestrzeni umysłu, serca i przestrzeni ludzkiej, żeby Bóg na nowo zapanował w ludzkich sercach. Tam, gdzie Bóg panuje, tam panuje miłość, pokój, radość, dobroć, szacunek, życzliwość. Tam dokonuje się uzdrowienie człowieka od wnętrza. Tam rozwija się w nim prawdziwa harmonia człowieczeństwa. No właśnie cywilizacja prawdziwa rozwija się przez Ewangelię, przez to, że Ewangelia dociera do ludzkiego serca, umysłu, że od wnętrza przemienia człowieka, czyni go nowym stworzeniem, prawdziwym stworzeniem, Bożym stworzeniem. A zarazem nie narusza ludzkiej natury. Łaska Boża nie narusza ludzkiej natury, wręcz przeciwnie, uzdrawia ją, oczyszcza, sublimuje, wynosi na wyższy poziom, czyni ją zdolną do twórczego, dobrego działania. Tak działa łaska. Po to przyjmujemy chrzest w imię Jezusa, w imię Trójcy Świętej, by stać się w mocy Ducha Świętego nowym stworzeniem, stać się nowymi ludźmi, ludźmi, którzy przemieniają w, od wnętrza siebie mocą łaski, Słowa Bożego, sakramentów świętych, aby później przemieniać świat w duchu Ewangelii. Tam, gdzie do, dociera Ewangelia, tam powstają wspaniałe dzieła, wspaniałe twórcze dzieła, które swoim pięknem, harmonią, estetyką pociągają wzwyż, pociągają do dobra, czyli uszlachetniają człowieka. Kultura prawdziwa rodzi się tylko z Ewangelii. Tylko z Ewangelii. Kultura prawdziwa umysłu, myśli, działania tworzy się z Ewangelii. Wspaniałe dzieła się tworzy. I dlatego historia w chrześcijaństwie jest naznaczona wspaniałymi dziełami. Jeśli ktoś tworzył pierwsze szkoły, to Kościół, uniwersytety, to Kościół w średniowieczu powoływał do istnienia, gdzie filozofia i teologia były wprzęgnięte w odkrywanie prawdy i w służbę człowieka, w służbę dobra, a zarazem chwałę Bożą. Tak działa Ewangelia. Inspiruje człowieka od wnętrza i uruchamia jego najpiękniejsze zdolności natury do właśnie tworzenia wspaniałych dzieł. Zapraszam wszystkich na Eucharystię, bo jest ona dla nas największym dobrem, jaki nam Jezus daje i przemienia nas od wnętrza, bogaci nas duchowo. Szczęść Boże.